Wszedłem dzisiaj na szczyt Góry Zielonogórskiej, Green City, Zielone Miasta, planety. Pokazać Wam, jak oddycha planeta, jak oddycha Ziemia, jak oddycha ta powierzchnia. Spotykając na winobraniu panią zielarkę, ona mi podsunęła pomysł. Mówi, kiedy Ziemia nasączy się wodą, wtedy zacznie oddychać, a pojawi się wtedy słońce. Przepiękna atmosfera. Uciekam w samotność. Ten deszcz z jednej strony jest poetycki, a z drugiej strony nie jest ciepły. Zazwyczaj deszcz letni jest przepiękny, ciepły, a ten jednak ma troszeczkę już chłodku i to tak już jest. Widać dzisiaj, jak ten cały obszar. Pozdrawiam Wam z samego szczytu Zielonej Góry, z Góry Zielonogórskiej. Pada deszcz. Składamy oczywiście, jakby to powiedzieć, wielkie słowa w kierunku Wielkiego Ducha Natury, Świętego Ducha, by przyniósł piękną atmosferę, słońce, a także i dobre dni handlu dla ludzi, którzy przyjechali tak wiele kilometrów. Ja oczywiście dzisiaj kupiłem miód.